Zamieszanie z Djokoviciem jest zdecydowanie spektakularne, bo oczywiście Novak jest bardzo barwną postacią i o nim jest głośno nie tylko z uwagi na wielkie sukcesy, jakie osiąga w ostatnich latach, bo no, mówi się o wielkiej trójce Federer, Djoković, Nadal, ale tak naprawdę w ostatnich latach to jednak był zdecydowanie Djoković nad Nadala i Federera, bo on wygrywał większość turniejów wielkoszlemowych. Federer no to już jest jednak zawodnik, który kończy powoli karierę, Nadal ma trochę problemów zdrowotnych w ostatnich latach, więc Djoković był nad nimi, ale mimo tych wielkich sukcesów dużo też mówi się nie tylko o nich, ale też no, o różnych kontrowersjach związanych z Serbem, czy to różne poglądy kontrowersyjne wynikające z jakiegoś podejścia do nauki, czy tutaj właśnie no, też taki element związany ze szczepieniami przeciwko koronawirusowi. Nie dziwi mnie to, że bohaterem całej tej historii jest właśnie Djoković, bo on już od początku właśnie pandemii jawił się trochę jako taki antyszczepionkowiec, potem twierdził, że nie, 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 że on nie tyle jest przeciwko szczepionkom, co jednak musiałby się po prostu zastanowić, czy by ją przyjąć, ale wydawało mi się, że jak przyjdzie co do czego, to przed Australian Open, gdzie jednak był ten wymóg, żeby się zaszczepić, to on jednak się ugnie i że będzie wolał wystąpić w Australii, tym bardziej, że no ma już ponad 30 lat, nie wiadomo jak długo jeszcze zagra w takiej imprezie, ile jeszcze razy zdoła wystąpić w Australian Open, gdzie wygrał 9 razy, więc to jest jego zdecydowanie ulubiona impreza. Szkoda, szkoda oczywiście dla turnieju całego, bo i w ogóle dla tenisa, bo to jest jednak jeden z największych przedstawicieli tenisa, w ogóle sportu w ostatnich latach i to jest oczywiście ze stratą dla dyscypliny, dla turnieju, że tak wielki, jeśli taki wielki mistrz nie zagra, tym bardziej, że mówię, bardzo dużo się mówi właśnie o Djokoviciu, jego różnych poglądach, o specyfice jakby jego natury, emocjach, a przez to jakby w cieniu są jego sukcesy, a tutaj trudno je podważyć, bo przecież w samym zeszłym roku wygrał 3 imprezy wielkoszlemowe, więc no to jest absolutnie, absolutnie gigant sportu i tym bardziej szkoda, że jakby jego poglądy i jego charakter przesłania trochę jego sukces.